Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej poświęconej kampanii informacyjnej dotyczącej reformy systemu emerytalnego. Dzisiaj ta rządowa kampania startuje, będzie wielopłaszczyznowa, bardzo intensywna. W kilku obszarach priorytetowo absolutnie będą filmiki, które będą emitowane w głównych stacjach telewizyjnych. To jest jakby pierwszy etap. Będą dwa rodzaje filmików, które mają objaśniać celowość wprowadzenia reformy emerytalnej. Uruchomiliśmy również dzisiaj stronę internetową, która jest naszym tłem, również strona niezwykle przejrzysta, wyjaśniająca de facto wszelkie wątpliwości, informująca o tym, jakie są przesłanki i okoliczności wprowadzenia tej reformy, ale również bardzo użyteczne kwestie, jak choćby kalkulator emerytalny. Będą również prowadzone, będzie prowadzona akcja informacyjna na portalach społecznościowych, począwszy od dodatkowych zakładek na Facebooku, specjalne konta na Twitterze, na YouTubie, więc te obszary istotne z punktu widzenia również internautów. Będzie już jest de facto otwarta specjalna infolinia, gdzie każdy zainteresowany będzie mógł zadzwonić i z, ze specjalistami z tego zakresu przedyskutować problemy, intencje i zasady, jakie będą obowiązywały. Dzisiaj z tą akcją startujemy, będzie trwała ona w pierwszym etapie dwa tygodnie i mamy nadzieję, że wszelkie wątpliwości dzięki tej akcji informacyjnej zostaną wyjaśnione. Teraz proszę panią poseł Kluzik-Rostkowską o przedstawienie jakby ogólnych założeń i podstaw wprowadzania tej reformy.
Proszę Państwa, debata na temat wydłużenia aktywności zawodowej toczy się w Polsce od pewnego czasu. W Europie ta debata toczy się już od bardzo dawna. Większość europejskich krajów już podjęła decyzję o wydłużeniu aktywności zawodowej. Nie jest przypadkiem, że cała Europa o tym dyskutuje, dlatego że demografia jest nieubłagana, to znaczy żyjemy coraz dłużej i na szczęście, natomiast na nieszczęście rodzi się Polaków, Europejczyków coraz mniej, w związku z tym mamy coraz mniej osób na rynku pracy i coraz więcej osób, które mają pełne prawa nabytej emerytury i powstaje pytanie, co zrobić, żeby te nabyte emerytury mogły być uzyskiwane. Skoro w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku urodziło się w Polsce osiemset sześćdziesiąt jeden tysięcy Polaków, a w dwa tysiące dziesiątym roku urodziło się niecałe czterysta tysięcy Polaków, to łatwo sobie wyobrazić, jak to dzisiejsze zagęszczenie na rynku pracy, odsyłam tutaj do ostatniego Narodowego Spisu Powszechnego, który bardzo ładnie to pokazuje, że to zagęszczenie na rynku pracy z lat dwa tysiące dwa do dwa tysiące jedenaście będzie się wygaszało i Będzie coraz więcej tych roczników bardzo licznych wychodziło z rynku pracy i przechodziło na emeryturę, a te roczniki, które dzisiaj pojawiają się na rynku pracy i które będą wchodzić na rynek pracy, to będą roczniki coraz mniej liczne i powstaje pytanie, co zrobić, żeby system emerytalny się nie zawalił. Naszą odpowiedzią na to pytanie jest wydłużenie aktywności zawodowej Polaków do sześćdziesiątego siódmego roku życia. Alternatywy są znacznie gorsze, ale to już potem powiedzą moi koledzy.
Pani poseł Izabela Leszczyna o jakby uzupełnieniu i uszczegółowieniu tego, co powiedziała pani poseł Joanna Kluzik-Rostkowska.
Szanowni Państwo, jest tak, że partie opozycyjne, które są przeciwne wydłużeniu aktywności zawodowej Polaków, budują swój przekaz wokół reformy systemu emerytalnego na lęku i strachu i na takich negatywnych emocjach. My uważamy, że to jest nieuczciwe i że Polakom należy się rzetelna informacja i powiedzenie co, jak, kiedy i dlaczego. I stąd nasza kampania informacyjna. W tym przekazie niechętnych naszym propozycjom jest sporo mitów i na pewno jednym z mitów jest takie zdanie, które mówi, że to nie jest żadna reforma, bo przecież rząd tylko wydłuża aktywność zawodową, czyli podnosi wiek emerytalny. To jest oczywista nieprawda, bo ta nowelizacja, którą proponujemy teraz, czyli wprowadzenie sześćdziesiąt siedem jako tego wieku, w którym nabywamy emerytalne uprawnienia, to jest tylko jeden z kroków, które robi Platforma. Przypomnę bardzo krótko. Reforma zaczęła się w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, wprowadzona przez rząd A W S u, kiedy przeszliśmy na system składki, świadczenia ze zdefiniowanej składki. I tak naprawdę kolejne rządy miały robić kolejne kroki. Nie tylko, że ich nie robiły, ale robiły krok wstecz, jak na przykład S L D wyprowadzając mundurówki. Dopiero w zeszłym, w zeszłej kadencji zrobiliśmy ten konieczny krok, czyli z, wprowadziliśmy reformę emerytur pomostowych. I to był ten pierwszy krok. Wydłużyliśmy przez to realnie aktywność zawodową Polaków i teraz robimy kolejny krok. Wydłużamy wiek emerytalny. Następne w całym pakiecie, mówił o tym premier, to jest reforma mundurówek, to jest zabranie przywilejów emerytalnych prokuratorom i sędziom, ale także rolnikom i także księżom. To znaczy istotą tego systemu musi być to, że ten system będzie systemem powszechnym, czyli solidarnie wszyscy zgadzamy się na coś, czego być może nie lubimy, ale co jest koniecznością. Jakie są pewnie konsekwencje inne, o tym też czasami mówiliśmy, ale warto to sobie przypominać, nasz kolega.
Szczególnie biorąc pod uwagę to, co powiedziały panie poseł odnośnie konieczności wprowadzenia tych zmian, musimy sobie jednoznacznie powiedzieć, jakie są alternatywy, jeśli nie dokonalibyśmy tych zmian, i o tych alternatywach pan poseł Neumann.
Szanowni Państwo, dzisiaj jedna z gazet codziennych opublikowała sondaż, że Polacy nie chcą alternatywy zwiększenia na przykład podatku V A T do trzydziestu procent, czym podobno straszy Platforma. To, to nieprawda, nie straszymy, pokazujemy, czym się może skończyć brak reformy emerytalnej, między innymi podniesienia wieku emerytalnego i między innymi zabrania przywilejów tym grupom, które jeszcze dzisiaj te przywileje emerytalne posiadają. Rzeczywiście jest tak, jeżeli Polska nie zdecyduje się na podwyższenie wieku emerytalnego i będziemy pracować tak jak dzisiaj, czyli mężczyźni do sześćdziesiątego piątego roku, a kobiety sześćdziesiątego roku życia, to czeka nas albo drastyczna podwyżka podatków, w tym przypadku chyba najprawdopodobniej V A T-u, co niektóre kraje już robią, bo robią to Węgrzy i Finlandia, nad tym się poważnie zastanawia, i to byłoby rzeczywiście nawet trzydzieści procent, co jest nieakceptowalne społecznie równie bardzo jak to podniesienie wieku emerytalnego, lub drugą alternatywą jest na przykład podniesienie składki emerytalnej, która dzisiaj wynosi dziewiętnaście przecinek pięćdziesiąt dwa procent do około trzydziestu procent, czyli prawie ponad pięćdziesiąt procent trzeba byłoby tę składkę podnieść. No istnieje jeszcze jedna alternatywa, ostatnia, która, o której też warto mówić, a szczególnie ci przeciwnicy powinni o tym mówić, podniesienia, e, propozycji podniesienia wieku emerytalnego, czyli drastyczne obniżenie emerytur. Tak naprawdę te emerytury byłyby połową tego, co jest dzisiaj w przyszłości. Więc przed takimi wyborami stoimy w najbliższych miesiącach i dlatego ta kampania Platformy jest tak ważna i rządu, żebyśmy potrafili i chcieli Polakom powiedzieć prawdę o tym, co nas czeka w przyszłości, w tym dwa tysiące czterdziestym, dwa tysiące sześćdziesiątym roku. Albo będziemy płacić, będziemy płacić wyższe składki czy podatki, albo będziemy dłużej pracować. To są dwie alternatywy i tego wyboru musimy dokonać w najbliższych tygodniach.